Pojedźcie ze mną na niedzielną giełdę ptasią, czyli taka szybka relacja z wypadu, którą Wam obiecałem. Jak widzicie, kolorystyka nieba niczym w hollywoodzkich filmach. Ale zacznijmy od początku. Pobudka o trzeciej trzydzieści, no i ruszamy o czwartej. Do pokonania mamy ponad sto kilometrów, jak widzicie, już trochę zaczyna się rozwidniać, jesteśmy w Płocku na moście, no i jeszcze trochę kilometrów nam zostało. Deszcz pada coraz bardziej. A tutaj proszę bardzo takie widoczki na Wisełkę, cały czas liczymy, że przestanie padać, ponieważ jeśli się to nie zmieni, no to handelek dzisiejszy może być trochę słaby. Godzina piąta czterdzieści meldujemy się na miejscu, czyli na giełdzie w Płońsku. Opady deszczu troszeczkę mniejsze, ale niestety cały czas są. No i pierwsze rozpoznanie w terenie, co jest fajnego do kupienia, no ale jak na razie każdy się rozkłada. Deszcz lekko kropi, a kupujących bardzo mało. A tutaj proszę bardzo nasz towarek na handel, no i co? Czekamy na klientów. Mamy około godzinki siódmej, deszcz przestał padać, a ja lekko zgłodniałem, więc postanowiłem się wybrać na żery. Zamówiłem sobie hamburgera, więc czekamy. Jest i on, kosztował dziesięć złotych, wygląda apetycznie, w smaku naprawdę był spoko, ale kotlet jednak do zmiany. Obok nas rozstawiła się pani z malutkimi kaczuszkami. Mamy towarzystwo, także nie jest źle. Kaczuszki też podśpiewują. A ja oglądam sobie koguty, bo muszę jakiegoś kupić, no i finalnie jeden z tych pojechał ze mną do domu. W temacie sprzedaży niestety krucho, na początku sprzedała się indyczka, której nawet nie zdążyłem nagrać, a reszta czeka na nowego właściciela. Na giełdzie pojawiły się też inne zwierzęta, ale długo nie zabawiły. No gadaj. No co? No co? Balbina, jak słyszeliście, krzyczała i zwabiała klientów, ale niestety tych było jak na lekarstwo. A ja byłem w aucie napić się kawki, żeby troszkę się rozbudzić, no i lecimy dalej. Naprzeciwko nas pojawiły się dwie gąski, naprawdę bardzo ładne. Tutaj moje zakupy, trzy gąski, dwie kury, cztery kury były kupione wcześniej, ale już je zaniosłem do samochodu. Niestety nadal żadna klatka nam się nie zwolniła i to nas bardzo martwi. Około dziewiątej dwadzieścia zwijamy się z rynku, bo nic nowego się już nie wystawia i nie wystawi. A poza tym z handlu jesteśmy zadowoleni, bo sprzedaliśmy balbinkę, sprzedaliśmy trzy młode kaczuchy, także klatki się zwolniły. Jeśli chodzi o finalne zakupy, to sześć kur, trzy gąski i kogut. Jeśli chodzi o gąski, to nie do końca jestem zadowolony, ponieważ przyjechałem z myślą kupna garbonosych, ale niestety miałem pecha. Te oto gąski miał tylko jeden sprzedawca. Zobaczyłem je, podobały mi się, ale poszedłem zobaczyć, czy nic nowego się nie wystawiło. I w tym oto czasie, gdy ja obchodziłem giełdę, jakiś handlarz się napatoczył i tych gęsi było naprawdę dosyć sporo, myślę, że przynajmniej z piętnaście sztuk. No i wziął hurtem i pewnie oczywiście zjechał z ceny, żeby na tym zarobić. Gdy szedłem finalizować zakup i zobaczyłem handlarza z tymi gęsiami, to kopara mi opadła. Także taka rada na przyszłość, jak chcecie coś kupić, to spieszcie się, bo czasami może handlarz was wyprzedzić. A tutaj proszę bardzo, widok na Orlen. Wjeżdżamy do Płocka, także coraz bliżej domu. Pogoda nam się robi piękna, ale dzisiaj dobrze trafiliśmy, bo na razie jeszcze nie ma upału i to na plus dla ptaków w samochodzie. Co prawda jest przewiew w aucie, bo inaczej nawet od tego azotu byśmy nie wytrzymali, ale przy takich potężnych upałach jak były ostatnio, to szkoda by było zwierzęta męczyć w transporcie. Dlatego też bardzo wcześnie rano wybraliśmy się na tą właśnie giełdę. Co do gąsek, to będę jeszcze temat drążył, ale myślę, że już bardziej lokalnie.
I do przyszłego sezonu będę chciał właśnie te garbonose znowu nabyć. I generalnie będą małe zmiany w hodowli. Dotarliśmy do domku bezpiecznie i bez żadnych przygód. Gąski już są na wolności, a dokładniej w takiej mojej budzie. Mają tutaj swobodę, no i na razie tak będą sobie tutaj siedzieć, aż reszta podwórka się do nich nie przyzwyczai. A tutaj reszta moich zakupów, muszę im zaraz tutaj posprzątać, bo je oddzielnie posadziłem też, żeby na razie się przyzwyczaiły, a potem pójdą na luz. I tak dotarliśmy do końca tego filmu oraz wyprawy. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw serduszko i komentarz.